Kochani, Kochlice wygrywają 1-0 z Chojnowem, natomiast my mamy swój trzeci mecz dzisiejszego przedpołudnia, pięknego październikowego, 10, przypominam, październik 2015. Grupa w roczniku 2006, czyli U10, rozgrywa swoje zawody OZPN Legnica. Trzeci mecz gramy z Sokołem Krzywa. Słuchajcie, miejscowość oddalona od nas o niecałe 10 km od naszej Kruszyn Areny. Kochani, dwa razy w tygodniu jeździmy na treningi do Lubina, przejeżdżamy obok boiska, widzimy tych chłopców w kolorze zielonym, którzy trenują na obiektach w Krzywej. Słuchajcie, tam zdaje się 20 któregoś będzie właśnie OZPN gospodarzem. Tutaj mój serdeczny przyjaciel Zbysiu. Zbysiu, daj piąteczkę. Wspaniała postać z tego klubu. Powodzenia. Człowiek, z którym znamy się już naprawdę kupę lat, kochani, pasjonat, poświęcił cały swój wolny czas, kochani, aby prowadzić piłkę nożną w wydaniu dziecięcym, kochani, w tamtym regionie. Natomiast zobaczcie, poszła już chyba piłeczka. Tak. Natomiast mówię, prawdziwy pasjonat, kochani, Sokół Krzywa to klub, w którym wystarczy tylko zakupić sobie strój klubowy, kochani, nie ma opłat za trenowanie, także szacunek dla nich za to, że, kochani, robią wszystko, żeby dzieciaki nie grały w gry internetowe, komputerowe, tylko cześć, siemka, tylko żeby grali aktywnie, kochani, w piłkę nożną. Ja przesunę się kawałeczek, nie będziemy panu Zbyszkowi dokuczać w dopingowaniu, w prowadzeniu swojej drużyny. Przypominam, że Zagłębie w strojach pomarańczowych tradycyjnych. Dzisiaj są, kochani, dwie piątki, także wymieniamy całe drużyny. Pierwsze pół meczu gra jedna piątka, drugie druga, także uwaga. Fabik się przedziera, mamy piłę. Bramkarz interweniuje. Przy boku czekają, kochani, zmiennicy i to druga część meczu. Oskar przy pile, Oskar wysoko.
Nie daj, nie daj, podejdź, Mateusz. Broń. Dobrze.
No, szczęśliwa interwencja, kochani, po poprzeczce. Natomiast bardzo fajny meczek.
Maciuś, tu. Tu Maciek.
Tak jak mówię, kochani, Zbysiu, oj, to chyba będzie, kochani, gol. Nie. Zbysiu bardzo aktywnie, kochani, prowadzi swoją drużynę. Tak jak mówię, to wielki pasjonat, kochani, piły nożnej. Mieliśmy okazję kiedyś jeszcze grać z nim w barwach KS Talent Z chłopcami z Sokołu Krzywa jest 1-0. Mieliśmy okazję pograć, kochani, na turnieju w Gromadce. Mocno tutaj dmucha wiatr, nakładam kaptur. 1-0 otwieramy, kochani, wynik. No, tak zastanawiam się, czy jest ktoś w stanie na tym turnieju OZPN dać nam, kochani, opór tutaj. Dlatego, że tak naprawdę
Zawodników. Oskar, kogo pilnuje? Bramkarz łap! Nie dajcie, nie dajcie! Dawaj, Oskar, dawaj!
w każdym bądź razie na razie wynik taki, no bardzo piłkarski. 1-0.
I tam, kto tam kryje? Kacper! Tutaj! Maciek tu! Twój wejdzie zaraz, Kacper. Spokojnie, czekaj. Musisz go widzieć. Dobrze, tylko przyjmij to!
Nie komentuję za wiele, kochani, dlatego że bardzo wiatr wieje. Jestem zajęty tutaj zasłonięciem tego naszego mikrofonu, żeby nie ściągał wiatru. Dlatego pooglądajcie chłopców w akcji. Patrzcie, ładna piła. Uwaga.
Nie daj, nie daj, nie
I to będzie gol. Jeszcze nie.
daj! Dobrze!
Ach, ładnie się obrócił, ładnie spróbował. Niewiele brakło. Cały czas 1-0. Chłopcy mówią, że do nadrobienia, także jak najbardziej.
Dawaj, dawaj, Oskar! Dawaj, Oskar, dawaj!
Fajna akcja, ładnie pociągnął z tyłu do przodu, kochani. Próba strzału oddana 1-0. Sportowo nie zmienia się nic. To trzeci, kochani, mecz, trzeci, który na razie wygrywamy.
Dawaj, Kacper! Kacper, po co przeszłeś z drugiej strony?
Dobra, będzie rzut rożny. Jak tutaj dmucha, kochani, ja się kręcę. Przypominam, że boisko w Kochlicach, bo Kochlice są organizatorem tego turnieju OZPN, położone jest przy trasie Legnica-Lubin, mniej więcej w połowie. Bardzo ruchliwa trasa, jak widzicie, jedzie auto za autem, auto za autem. Także taka arteria trochę ważna dla naszego regionu. Przypominam, że i w Legnicy, i w Zagłębiu seniorska piła na wysokim poziomie. Miedź Legnica jest w pierwszej lidze. Zagłębie jest, kochani, w ekstraklasie. Jest jeszcze mnóstwo, kochani, innych legnickich klubów z Konfeksem Legnica. Pozdrawiamy całą legnicką piłę nożną i naszą lubińską. Uwaga, dzisiaj będziemy za momencik mieć małe derby Zagłębie Lubin z Amico Lubin. Powinien być fajny, ciekawy pojedynek. Natomiast no, w tym momencie cały czas 1-0. Zbliżamy się do połowy sparingu. Uwaga.
Ale tu podejdź!
Łap!
Ale bramkarz ładnie to obronił, super, zobaczcie.
Brawo! Bramka!
Jest kontra, ale przerwana.
Dobra, czas.
No, fajny mecz. Wymieniamy piątkę, kochani. Mija pół meczu. 1-0, przy stanie 1-0 wchodzi druga piątka. Gutek dzisiaj z numerem 10. No ciężki to numer, kochani. Numer, który zobowiązuje. Od, kochani, Maradony przez Messiego, przez innych, kochani, snajperów.
Na bok, na bok, na bok. Teraz będzie ciężej.
Uwaga.
Dobra.
Dobra, mamy.
Gramy, Piotruś, gramy. Pokażcie się do piłki, Piotrek. Szukaj, szukaj, szukaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Nie dwóch! Maciej, dobra, idź. Piotruś, Piotruś. Mateusz. Tutaj Mateusz. Dobra. Trzymaj, trzymaj, z przodu masz go mieć. Z przodu masz go widzieć. Pilnujcie, Kacper, kogo? Piotruś, kogo masz? Piotruś, 13.
Z zaciekawieniem przyglądam się, kochani, temu
Oskar! Oskar!
meczykowi. Jeszcze nie miał Gutek piły przy nodze.
Nie dajcie! Dobrze, spokojnie. Oskar, tu biegnij, biegnij tam! Dawaj, dawaj, Oskar!
Uwaga.
Mateusz, kryj zawodnika. Tam ktoś! Kacper! Tam! Ty chodź tu!
No Domin, strasznie, kochani, tutaj zatrzymujesz grę. Wszystko przez to. Uwaga, poszło teraz.
Nie dajcie, nie dajcie, nie dajcie! Bramkarz! Dobrze.
Szkoda. Ale w taki stykowy meczyk muszę powiedzieć, kochani, że się nie spodziewałem.
Piotruś, musisz go widzieć z przodu.
Gratulujemy, panie Zbyszku. Fajnie poukładał trener drużynę.
Dawaj tu, przód! Dawaj.
Uwaga. No, uwaga.
Idziesz, idziesz! Do końca, Maciek!
Takie mam wrażenie, kochani, że ta piątka bardzo mocno indywidualnie tutaj rozgrywa zawody. Chyba będzie pierwszy kontakt Gutka w tym meczu.
Piłkę.
Tak, jest pierwszy raz przy piłce. Jest piła po kresce, super.
Oskar! Tu!
Odegraj. Pięknie.
Kacper!
Piękna akcja. O to właśnie mi chodziło, tego mi brakowało.
Dobrze.
A tu się zadziało. Troszkę nam uciekła ta piła, ale fajna akcja po kresce. Przenieśliśmy ciężar gry ze swojej połowy pod połowę przeciwnika.
Dobrze, Maciek, bardzo ładnie. Pokazywać. Tutaj.
Uwaga.
Dawaj, dawaj!
Nie daj, nie daj.
Fajna piła jest, uwaga, do Jasia.
Dobrze, bardzo Brawo.
Dobre.
Piotrek, pilnujemy zawodników, już!
No fajny meczyk. Wynik dzisiaj najbardziej piłkarski z całych zawodów, kochani. 1-0.
Od bramki pilnuj, od bramki! Od bramki! Broń, broń, broń. Nie podchodź, on musi... Dobrze, Piotruś, szukaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Piotrek, uderzaj z daleka. Jak kto tam pilnuje?
Fajna piła.
Kacper! Kacper!
Ach, minimalnie ponad.
Masz tam pilnować!
Kacper próbował.
To idź tam!
1-0.
Karol! Boki, boki! Piotrek, szukaj!
No i to może być piłka zwrotna. Nie ma, ale szczęśliwa, patrzcie.
Bardzo ładnie!
Brawo, Guciu. Mamy 2-0.
Gramy dalej, gramy, chłopaki, gramy!
Wypracował Gutek po błędzie sobie piłkę. Muszę powiedzieć, kochani, bardzo mało zespołowo w tej piłce to wygląda tamta piłka. Mam wrażenie, że bardziej to klepie. W każdym razie mamy 2-0. Tak jak mówię, meczyk mocno piłkarski.
Pilnujemy! Kacper!
Bo muszę powiedzieć, kochani, że indywidualnie nasi piłkarze z Zagłębia to absolutnie, kochani, wspaniali technicznie, świetni chłopcy. Przyglądam im się już nie od jednego treningu i naprawdę ich poziom umiejętności jest nieprawdopodobny, nietuzinkowy, kochani. Piękna piła, o co było właśnie, o tym właśnie mówiłem. Dobijamy, mamy 3-0. Piękna akcja zespołowa, super, gratulacje. Bardzo ładne podanie Gutka. Tego mi brakowało w tym meczyku. Pojawiło się. Pojawiło się, kochani, także mecz wchodzi na właściwe tory. Mamy 3-0.
Karol, jak coś, to na boki wybija. Kacper w środku, w środku.
No i graj.
Dobrze.
Szkoda. 3-0, kochani, wygrywamy trzeci pojedynek dzisiejszego meczu. Bardzo ładny wynik. Gratulacje panie Zbyszku, gratulacje chłopaki. 3-0. Rokuje fajne kolejne meczyki. Przed nami jeszcze zdaje się dwa. Gramy z Chojnowem, gramy z Amico, także wszystkie dwa będziemy dla Was transmitować. Jeszcze raz gratulujemy wyniku i grania. Do zobaczenia.